Czasami ktoś do mnie przychodzi i zadaje mi pytanie. Proszę księdza, byłem u spowiedzi u jakiegoś księdza i on nie wypowiedział całej formuły rozgrzeszenia. No czasami bywa tak, że słyszę, iż ten ksiądz coś tam wymamrotał pod nosem, a czasami zmienił formułę rozgrzeszenia, powiedział na końcu: ja odpuszczam tobie grzechy, nie powiedział tego, co jest wcześniej, bo cała formuła rozgrzeszenia brzmi: Bóg Ojciec Miłosierdzia, który pojednał świat ze sobą przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna i zesłał Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, niech Ci udzieli przebaczenia i pokoju przez posługę Kościoła. Ja odpuszczam Tobie grzech, i wtedy ksiądz robi znak krzyża. Ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i ludzie się czasami skarżą, i to nie są pojedyncze niestety przypadki, że księża nie mówią tej całej formuły rozgrzeszenia, że czasami mówią tylko to ostatnie zdanie, ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czasami mówią tak, że jest to niezrozumiałe dla wiernych, czasami mówią coś po cichu i wydaje się penitentom, że to jest zbyt krótkie na wypowiedzenie całej formuły rozgrzeszenia. Czy wówczas spowiedź jest ważna? To znaczy na pewno jest ważna, jeżeli jest wypowiedziane: ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Natomiast jeżeli ksiądz, powiedzmy, pomyli formułę rozgrzeszenia albo ma fatalną dykcję, no to jeszcze pół biedy. Gorzej, jak jego intencją jest na przykład lenistwo, na przykład skracanie, bo mam takie widzimisię, albo przekręcanie formuły rozgrzeszenia. No to ja mu współczuję na sądzie ostatecznym, nawet na jego sądzie indywidualnym, no bo tak czynić nie wolno. Zresztą tak osobiście powiem, że ja bardzo lubię tę formułę rozgrzeszenia wypowiadać. Ona jest dla mnie nawet ważniejsza niż sama nauka. I często ją wypowiadam nieco głośniej, żeby osoba, która się spowiada akurat u mnie, słyszała te zdania. One są bardzo piękne. Co mówią oficjalne dokumenty pastoralne, teologiczne o spowiadaniu na terenach diecezji polskiej? Przeczytam punkt 21. Gdy potrzeba duszpasterska za tym przemawia, kapłan może opuścić lub skrócić pewne części obrzędu. Należy jednak zawsze zachować w całości wyznanie grzechów, przyjęcie zadośćuczynienia, no, normalna sprawa, czyli musisz wyznać swoje grzechy, musisz powiedzieć, że za to żałujesz, przyjęcie zadośćuczynienia, wezwanie do skruchy, formułę rozgrzeszenia i odesłania, czyli nie wolno pominąć formuły rozgrzeszenia, a ona w całości brzmi tak, jak ja ją przed chwilą przedstawiłem. Jeżeli zagraża niebezpieczeństwo śmierci, wystarczy, aby kapłan wymówił istotne słowa formuły rozgrzeszenia, mianowicie ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i tak to pamiętam od ponad 20 lat, jak jestem księdzem.
Że tę formułę, tę ostateczną, wypowiadam tylko w perspektywie nadzwyczajnej, czyli okoliczności niebezpieczeństwa śmierci, gdzie nie ma czasu na dłuższą spowiedź. Ale tak sobie nie wyobrażam, żeby tę formułę skracać. Może się kiedyś pomyliłem w tej formule, tego sam nawet nie wiem, bo nie jestem tego świadomy, ale jest ona niezwykle ważna, więc jeżeli mnie słucha jakiś współbrat, który może się po tym filmiku złapie na tym, że on tak robi, no to kochany współbracie, nie wolno tak robić. Niektórzy sobie żartują, że w piekle znajduje się specjalny krąg dla takich księży, a niektórzy dopowiadają, no może nie w piekle, ale co najmniej w czyśćcu. Znaczy jesteśmy odpowiedzialni za tych, których spowiadamy i nie wolno skracać formuły rozgrzeszenia. Nieważne, czy masz gorszy dzień, czy jest ci trudno, czy się nudzisz, poniekąd to jest twoja robota i wykonaj ją tak, jak najlepiej potrafisz. Ach, no nie wiem, jak inaczej to powiedzieć i ewentualnie ostrzec te dusze współbraci, które nie robią tak, jak powinny. Szczęść Boże.